Trzy, dwa, jeden.
Plaża!
I wanna have sex on the beach. Come on, move your body. Sex on the beach.
Tylko jak spojrzeć w lewo i spojrzeć w prawo, albo odwrotnie.
Tato, czy ten pan robi siusiu?
Tak, spodnie.
Zawsze lubiłam, jak mężczyzna jest trochę głupszy ode mnie.
O matko, nie było cię trzynaście i pół godziny.
Nie, ale zobacz, teraz już jestem...
Dzięki. I się szlajam w ten sposób, bo... Jak mogłeś? Mam straszny pociąg do krzaków. Przecież to plaża, po co ci spodnie? Miłości chciałeś? Tak. O, jaka piękna muszelka w pańskich rękach.
Chciałem zapytać, tak. Czy Pimpuś też może popatrzeć?
Ja ledwo z takimi małymi, a to jest duża sprawa. Większy Trzeba było maila wysłać, maile czytam.
Taki los, no taka plaża, taki los.
O, jaki ty uroczy jesteś.
O.
Żryj piach.
To jest bardzo dobry pomysł, proszę zacząć, rozpocząć wdychanie. Tak, on jest bardzo blisko piachu.
Dobra, jeżeli jesteś gotowa na wdychanie jodu nocą...
Nie ma dużo, zapoznaj się z piachem!
Come on, there's a party tonight.
Real and crucial people.
I wanna have sex on the beach. Come on, there's a party. Sex on the beach.
I never, never gonna leave you alone. Tide is high and the groove is on. She said her name was Cindy. I was like a Jacob man.
I wanna have sex on the beach. Come on, move your body. Sex on the beach.